Witamy w kolejnym odcinku Poradnika Geograficznego. Dzisiejszy materiał będzie o rozmieszczeniu surowców na świecie i w Polsce. Odnośnie surowców, które dzisiaj omówię, pojawiają się najczęściej i najprawdopodobniej pojawią się na następnej maturze. Nie oznacza, że tak będzie na sto procent. Przejdźmy w takim razie do omówienia materiału. Surowce, które występują na świecie. Trzeba znać na pewno kilka surowców energetycznych i metalicznych oraz najważniejsze państwa wydobywające te surowce. Nie oznacza, iż te państwa posiadają najzasobniejsze złoża. Na początku mamy węgiel kamienny. Jest to surowiec energetyczny występujący najzasobniej w Stanach Zjednoczonych, Australii, Chinach, Indiach czy w Rosji. Jeśli chodzi o Rosję, to warto zapamiętać fakt, iż Rosja jest głównym importerem węgla kamiennego. Importujemy węgiel rosyjski, gdyż jest on po prostu tańszy. W Polsce węgiel jest droższy, chociaż mamy dość bogate zasoby, lecz ze względu na duże wydobycie w poprzednich latach złoża węgla znajdują się już bardzo głęboko. Jeśli chcemy wydobywać z tych głębokich miejsc, to niestety generuje to większe koszty. Dlatego wiele przedsiębiorców decyduje się na import węgla kamiennego z, z innych państw, między innymi Rosji, niż zużycie naszego własnego krajowego. Rudy żelaza. Tu trzeba zapamiętać Australię i Brazylię, okolice okręgu przemysłowego Minas Gerais. Następnie mamy boksyty, czyli rudy aluminium. Występują w Australii, na Jamajce i w Europie, najwięcej na Węgrzech. Rudy miedzi. Powinno nam się od razu kojarzyć z Chile, gdzie są tam jedne z najzasobniejszych złóż tego surowca. Jest to główny surowiec przeznaczony na eksport tego państwa. Dodatkowo można jeszcze wspomnieć o złożach rudy miedzi występujących w Republice Południowej Afryki. Ropa naftowa i gaz ziemny, który występuje najczęściej razem z ropą, to U S A, Rosja, kraje Zatoki Perskiej, Zjednoczone Emiraty Arabskie, Katar czy Arabia Saudyjska, Nigeria, Wenezuela czy Norwegia. Odnośnie ropy naftowej należy znać organizację gospodarczą OPEC, jej charakterystykę i państwa członkowskie. Film o organizacjach międzynarodowych poniżej.
Teraz surowce występujące w Polsce. Oprócz dokładnego miejsca występowania, chodzi tutaj o obszar czy miejscowość, trzeba również znać okres oraz erę, w której dany surowiec powstał na terytorium naszego państwa. Link do filmu o dziejach Ziemi, tym okresami, w których powstawały surowce, poniżej. Przejdźmy najpierw do surowców energetycznych. Węgiel kamienny występuje na obszarze Górnośląskiego Okręgu Przemysłowego, między innymi miejscowości takie jak Bytom, Lędziny, okolice Katowic. Drugim obszarem, na którym występuje węgiel kamienny, to województwo lubelskie. Takim najbardziej charakterystycznym miejscem jest Bogdanka. Teraz drugi surowiec energetyczny, węgiel brunatny. Bardzo zasobnie występuje w okolicach Konina, Turka, Bogatyni i jest wydobywany metodą odkrywkową, czyli jest wydobywana warstwa po warstwie. Nie musimy kopać bardzo głęboko, żeby wydobyć ten surowiec. Gaz ziemny najwięcej występuje w okolicach Gorzowa Wielkopolskiego, lecz występuje również na szelfie bałtyckim czy na Podkarpaciu. Dokładnie to samo z ropą naftową. Teraz surowce metaliczne. Rudy żelaza występują bardzo małe zasoby w okolicach Kłobucka, są to okolice Częstochowy i na Suwalszczyźnie. Jeśli chodzi o rudy miedzi, trzeba kojarzyć Legnicę i Głogów, czyli miejscowości należącego do Legnicko-Głogowskiego Okręgu Przemysłowego. Rudy cynku i ołowiu to Olkusz i Tarnowskie Góry, siarka to Osiek, a sól kamienna występuje w dwóch obszarach. Pierwszym jest okolica Inowrocławia i Kłodawy na północy i na południu Bochnia i Wieliczka. Teraz przejdźmy tradycyjnie do zadań maturalnych. Na mapie zaznaczono główne obszary występowania wybranych surowców energetycznych w Polsce. Podaj nazwę surowca energetycznego, którego główne obszary występowania na mapie oznaczono w legendzie literą A. Jest to obszar Górnośląskiego Okręgu Przemysłowego i województwa lubelskiego, dlatego chodzi tutaj o węgiel kamienny. Wymień dwa przykłady przeobrażeń środowiska przyrodniczego obszarów intensywnej eksploatacji surowca energetycznego, któremu odpowiada na mapie litera B. Mamy tutaj zaznaczony obszar występowania węgla brunatnego. I przykładem działań może być obniżenie zwierciadła wód ze względu na utworzenie się leja depresyjnego, czy nastąpiła degradacja gleb. Kolejne zadanie. W tabeli przedstawiono informacje o bilansie wybranych surowców energetycznych w Polsce w latach dwa tysiące, dwa tysiące piąty, dwa tysiące dziesiąty i dwa tysiące szesnasty. Do każdego z opisów przyporządkuj odpowiedni surowiec eksploatowany w Polsce. Wpisz jego nazwę do tabeli.
Wydobycie krajowe prowadzone jest na Niżu Polskim i Podkarpaciu. Pokrywa ono około dwadzieścia procent zapotrzebowania krajowego. Surowiec, który występuje na Niżu Polskim Podkarpaciu, z podanych to ropa naftowa i gaz ziemny. Dla nas istot-, dla nas istotną informacją jest zdanie drugie, że pokrywa dwadzieścia procent zapotrzebowania krajowego. Jest to gaz ziemny. Zdecydowanie mamy większe zapotrzebowanie na ropę naftową i jesteśmy w stanie zaspokoić przez wydobycie krajowe jedynie parę procent. Surowiec wydobywa się głównie na Niżu Polskim oraz z szelfu Morza Bałtyckiego. Krajowe wydobycie wystarcza jedynie na pokrycie kilku procent zapotrzebowania. I tak jest to ropa naftowa. Krajowe wydobycie koncentruje się w Sudetach i na Niżu Polskim. Niska kaloryczność surowca powoduje, że jest, jest on przedmiotem handlu międzynarodowego w marginalnym stopniu. I tutaj jeśli mówimy o niskiej kaloryczności, to chodzi nam o węgiel brunatny. Nie opłaca się go transportować na dalekie odległości, gdyż ten transport powoduje, że surowiec jest jeszcze mniej kaloryczny. Drugie zadanie. Produkcja jednego z surowców energetycznych w dwa tysiące szesnastym roku zmalała w porównaniu z początkiem okresu przedstawionego w tabeli, ze względu na zmniejszającą się opłacalność jego wydobycia. Podaj nazwę tego surowca energetycznego oraz przedstaw przyczynę rosnących kosztów jego wydobycia w Polsce. Musimy tutaj przeanalizować tabelę i zobaczyć, który z tych surowców jest mniej wydobywany w naszym kraju. Chodzi tutaj o węgiel kamienny. Przyczyną jest między innymi, tak jak wspominałem, głębokie położenie surowca. Dziękujemy za uwagę. Jeśli materiał Ci się spodobał, zostaw łapkę oraz suba.